Witam, witam, witam. Chyba sprzed najbardziej zaniedbanego akwarium, jakie widzieliście, czyli sprzed mojej 700. Dawno nie pokazywana w całości. A to dlatego, że ostatnio mam bardzo mało czasu w ogóle na obsługę tego akwarium, więc no trochę się zaniedbało, trochę bardzo mocno zarosło. Szyba przednia jest tak zrobiona i tak brudna, że się dziwię, że jeszcze ryby widać. Może ISO dodam, będzie trochę lepiej widać. Trochę tu ciemno w tym ekranie, nie? No, może będzie lepiej widać. Ale mają się dobrze, słuchajcie, mają się w dobrej kondycji. Na potwierdzenie, zobaczcie, tu sobie o ikrę złożyły. O, tu na tym liściu. Trzeci dzień już pilnują. Moje Rio na Nike. Ale tu my na razie w kupie się trzymają tu, słuchajcie, w tej gąszczu z hydroklei. Hydrokleja to już tak zdziczała, że już nawet jej nie pilnuję, bo nie jestem w stanie. Tyle tego jest, ale o tym nie dzisiaj. Słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat lotosa. Wiele osób się mnie pytało wielokrotnie, co zrobić, żeby lotos kwitnął. Co ja robię, że mi lotos kwitnie. Tyle osób mówi, tyle lat mają ludzie te lotosy, nigdy im nie zakwit, a u mnie kwitnie i kwitnie. I o co tu chodzi, że u mnie kwitnie, a u nich nie. Dlatego postanowiłem, słuchajcie, nagrać ten film. Słuchajcie, co zrobić, żeby lotos kwitnął? Najlepiej nic nie robić. To jak ja teraz. Zostawiłem, porzuciłem, tylko wyrywam. A to dlatego, że słuchajcie, lotos jest u mnie tam w gąszczu, głęboko, schowany, tam za korzeniem, gdzieś tam się musi przedzierać, słuchajcie, między tymi hydroklejami a gąszczem tych korzeni. Gdzieś tam z tyłu, słuchajcie, rośnie sobie. No i w związku z tym, że on tam sobie gdzieś tam z tyłu, z tyłu rośnie, ja nie mogę do niego dotrzeć, nie mogę go wyrwać, nie mogę go też przycinać, a jako że jeszcze raz powtórzę, mam teraz mało czasu na akwarystykę, no to po prostu sobie zdziczał i rośnie jak dziki. Możecie zaobserwować, to tu takie czerwone, to tu takie zielone nakrapiane, tu kolejny liść i aż tam się ciągną z tyłu. To wszystko są liście z tego samego lotosa, który rośnie tam z tyłu za korzeniem. Teraz Wam oddalę.
A teraz widzicie mniej więcej pół akwarium, no trochę więcej jak pół, czyli jakiś metr szerokości. No i wyobraźcie sobie, że na tyle ma rozpiętości ten lotos górą. Tak, no to jego, a jeszcze rośnie z tyłu, plus 60 wysokości, 60 odległości, w prawo, w lewo, no to tak ponad metr niektóre liście mają, żeby gdzieś tam się przebić do słońca. Podstawa, słuchajcie, żeby lotos kwitł, trzeba go zostawić, on musi sobie urosnąć, no i niestety wypuścić tak zwane pływaki, czyli duże liście pływające. A jeszcze lepiej, żeby te duże liście pływające nie były przez nas wycinane, bo jeżeli wycinamy, bo większość ludzi nie lubi w ogóle liści pływających, chce mieć tylko i wyłącznie te ładne, takie czerwone, piękne liście w środku w wodzie. Ja akurat ich nie lubię, bo zasłaniają mi ryby, nie mają przestrzeni, dlatego je zlikwidowałem, no ale mam teraz same liście pływające. Tak, jeżeli ich nie wycinamy, roślina przechodzi do kolejnej fazy, tak, bo no jest taki mit, że jeżeli lotos ma dużo światła, zostanie pod wodą, jeżeli nie ma tego światła, wyjdzie nad wodę, czyli wypuści te pływaki. U mnie nie ma światła, więc praktycznie ma same pływaki. No i cóż, należałoby je zostawić, tak żeby ich nie wycinać. Mało tego, jeszcze trzeba pozwolić im się czasami zepsuć. To już w ogóle mało kto jest w stanie sobie na to pozwolić, żeby liście mu się psuły w akwarium. Nie dość, że to brzydko wygląda, zasłania, zacienia, to jeszcze się rozkłada i tam wiadomo, jakieś związki się dostają do wody i tak dalej, i tak dalej. No i jak się ma filtrację dobrą, to się na to nie zwraca uwagi. No ale jak ktoś ma filtrację na styk, no to niestety pewnie wycina. Ja nie wycinam. Poniekąd też nie mam na to czasu. Dobra, ale zaraz sobie przejdziemy na górę i pokażę Wam, jakie liście pływające u mnie rosną. No dobra, słuchajcie, jesteśmy już nad akwarium i macie widok na górę, na powierzchnię. Ojej, co tu się dzieje? Wielka sprawa. Słuchajcie, cała powierzchnia zarośnięta, ryby nie mają jak oddychać, nie ma wymiany gazowej. Ojeny, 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 zepsuje się, ryby zdechną. Ojeny, straszna rzecz. Tak, straszna rzecz, no. Tylko po co te filtry? Nie wiem. No ale dobra. Słuchajcie, tu mamy taki piękny listek. A tam po lewej stronie, jak się przyjrzycie, o tam tutaj, jest jeszcze, no już przekwitły kwiatek. Oczywiście od lotosa. O, nawet zapomniałem o czymś kręcę. Kwiat od lotosa, słuchajcie, piękny. I dookoła, zobaczcie, są liście. To są późniejsze liście. Ten tutaj czerwony, który tu jeszcze jest, słuchajcie, to jest jeszcze liść, który był takim, nazwijmy to, przejściowym między pływającymi liśćmi a tymi podwodnymi. Patrzcie, to jest moja dłoń. Do najmniejszych nie należę. To jest ten liść.
Jeżeli go sobie odsłonimy, zobaczymy, jak on się już pięknie psuje. No, ale taki liść to są jak dwie moje dłonie. Nie wiem, czy dobrze widać, ale myślę, że dobrze widać. Tu jedna, tu druga. I takich liści jest tu, posłuchajcie, cała masa. Jak widzicie, ten się już tutaj ładnie psuje. Jeżeli ich nie usuwamy, jeżeli pozwolimy im to zrobić, te są już, zobaczcie, same zielone, tylko od spodu trochę czerwone. I takie pływające liście, słuchajcie, zapewniają nam to, że pojawiają się kwiatki. Roślina musi wypuścić liście pływające. Musi, po prostu musi. Jak wypuści liście pływające, to dopiero wypuści Wam kwiatka. A żeby wypuścić liście pływające, no to tak jak mówiłem, musi być trochę ciemniej i trzeba dać jej trochę więcej czasu. A jeszcze jak nie będziemy ich wycinać, bo jak będziemy ich wycinać, to jest taka prawdopodobieństwo, że roślina z powrotem schowa się pod wodę i znowu zacznie wypuszczać tylko i wyłącznie liście podwodne. Ale istnieje też takie ryzyko, że roślina całkiem zaniknie, że tak powiem schowa się do tak zwanej cebuli, bo jest to roślina cebulowata. Całkiem niedawno tu jeszcze na powierzchni pływała taka ładna cebula, którą gdzieś tam wyrwałem, gdzieś przekopałem, to bym wam pokazał, ale chyba ją zakopałem z powrotem. Zatem słuchajcie, piękne liście tej wielkości pływające, które zasłaniają nam praktycznie całą powierzchnię i roślina kwitnie. Ona tutaj kwitnie u mnie, ten lotos, praktycznie cały czas, całe wakacje. Znika jeden kwiat, pojawia się następny. Kwiaty to ja czasami usuwam, słuchajcie, czasami zostawiam, czasami jest tak, że nawet ryby się potrafią nimi zająć, ale zazwyczaj jednak usuwam. Kiedyś zostawiłem, pamiętam, i ten kwiat nawet został zapylony, co jest ciekawe. Nie wiem tylko, co go tu zapyliło, może się sam zapylił. No ale tak faktycznie doszło do tego, że został zapylony. I co ciekawe, po całym akwarium rozsiał mi się ten lotos i wszędzie, to było jakiś czas temu, ja nawet wam pokazywałem chyba, jak no po prostu wszędzie pojawiają się małe lotosiki. Przy przedniej szybie pamiętam kiedyś był taka scenka, mnóstwo, mnóstwo tego. Te chyba nie został zapylony, bo jak na razie wszystkie kwiaty, które tutaj są, się psują, nie tworzą się takie bulwy z nasionami, więc ja je usuwam. Dobra, tak to wygląda. Niestety kwiatów od hydroklei akurat żadnych zakwitniętych nie mam. Tu jest mniej więcej taki jeden. O, niedługo będzie kwit. Słuchajcie, wiele osób ode mnie te hydrokleje nabyło, wiele osób się o mnie pyta. Ja teraz mam tak trochę mało czasu, trochę wiele osób tak zaniedbuje, przepraszam za to. Ale mi hydrokleje cały czas się rozwijają, słuchajcie. Powiem Wam tak. Tak, słuchajcie, co do hydroklei. Wiele osób dostaje ode mnie takie szczepki jeszcze z kwiatkami.
Raczej to u Was nie zakwitnie, raczej to zgnije, raczej polecam to od razu odciąć. Chyba że ktoś lubi, jak ktoś mu coś tam gnije w akwarium. No i dobra, słuchajcie, podsumowując, jeżeli chcecie, żeby zakwitł Wam lotos, po pierwsze, a to jeszcze nie powiedziałem, żyzne podłoże. Lotos uwielbia ziemię. Jak nie chcecie ziemi, to jakieś kulki torfowe, ale naprawdę no w jałowym piachu to nie wiem, czy on wyrośnie. W samym żwirze też nie wiem, czy on wyrośnie. No chyba że faktycznie już jest to na tyle stary żwir, że tam już się ziemia sama wytworzyła z odchodów ryb, no to wtedy nie ma problemu. Ale tak, jeżeli ktoś, nie wiem, czyści od mula, no to raczej może być ciężko. Coś tam wiadomo wyrośnie. No chyba że ktoś nawozi, tak, no to też jest zupełnie co innego. Ja nie nawożę, mam tylko ziemię. Lotosy uwielbiają ziemię. Jak będą miały ziemię, na pewno będą pięknie rosnąć. Czyli tak, żyzne podłoże. Trzeba zezwolić na to, żeby wypuściły liście pływające. Trzeba pozwolić, żeby te liście pływające się rozwinęły. Nie wycinać ich od razu, nie wycinać ich, jak tylko zaczną się psuć. Nie likwidować, że tak powiem. Znaczy, z czasem oczywiście można wyciąć te liście, tak? No ale nie tak, że wytniemy 50% tych liści, wtedy roślina na pewno padnie, tak? Możemy tam 1, 2 wyciąć, powiedzmy, nie wiem, 10% tych liści, które są, można wyciąć, a jeżeli wytniemy za dużo, to on się może znowu schować pod wodę, albo w ogóle do cebuli, tak? Pozwolić wypuścić liście pływające, pozwolić, żeby one się rozwinęły, żeby ta roślina nabrała, że tak powiem, wielkości i wtedy na pewno Wam zakwitnie. To jest akurat coś, co się zawsze sprawdza. I takie metodę Wam polecam. No i dobra, napiszcie mi w komentarzach, jak tam u Was z kwitnięciem lotosów oraz innych kwiatków, jakie inne kwiatki jeszcze u Was kwitną. Taką serię ostatnio z kwiatkami mam. Bo tak mi się to podoba, że poza akwarystyką jeszcze coś tutaj się dzieje nad powierzchnią, nie tylko pod powierzchnią, coś tam pięknego kwitnie. A już z tym anubiasem, o, to jestem super zadowolony. Dobra, na dzisiaj to tyle. Niech Wam kwitną lotosy. Do zobaczenia. Cześć.